Witam serdecznie. Dzisiaj przygotujemy tortille. Placki pszenne można przygotowywać na przeróżne sposoby. Dzisiaj będzie jeden z nich, łatwy, szybki i bardzo dobry. Zapraszam. Do przygotowania zapiekanych tortilli z kurczakiem potrzebujemy pszenne placki tortilli, oczyszczoną i pokrojoną w kostkę pierś z kurczaka, pokrojoną w kostkę cebulę, puszkę soczewicy, puszkę kukurydzy, puszkę całych pomidorów, dwa posiekane ząbki czosnku, paprykę ostrą mieloną, starty ser emmental, świeżą kolendrę, oliwę z oliwek, sól i pieprz. Na patelni rozgrzewamy oliwę z oliwek. W garnuszku obok także rozgrzewamy trochę oliwy z oliwek. I na patelni smażymy kurczaka, którego doprawiamy oczywiście solą i pieprzem. Kurczak się smaży, do rondelka wrzucamy cebulę i także chwilę smażymy. Kurczaka smażymy bardzo krótko, tylko tyle, żeby zmienił kolor, ponieważ on jeszcze dojdzie w piekarniku, jak będzie się piekły w tortillach. Do zeszklonej cebuli wrzucamy czosnek. Kurczak jest już gotowy, dlatego przełożę go do miski. Do garnka z cebulą wrzucamy pomidory całe wraz z zalewą. Przyprawiamy pomidory solą, pieprzem i papryką ostrą. Gotujemy pomidory około 5 minut i w tym czasie nastawiamy piekarnik na 200 stopni. I miksujemy sos. Do miski z kurczakiem wrzucamy kukurydzę i soczewicę. Do miski także dodajemy około 4 łyżki sosu pomidorowego i mieszamy oczywiście. I tak powstały farsz nakładamy na nasze placki tortilli. I zawinięte tortille układamy w naczyniu do zapiekania. Zawinięte wszystkie tortille polewamy teraz resztą sosu pomidorowego. I na sos posypujemy starty emmental. I wstawiamy tortille do piekarnika. Pieczemy, aż ser nam się ładnie roztopi. Przepiękne zapachy roznoszą się po domu. To znak, że zapiekanka jest gotowa.
Zapiekane tortille posypię jeszcze z góry świeżą kolendrą. Jak widzicie, nie było to wcale trudne zadanie, a smak wart jest spróbowania tego samemu w domu. Dlatego zróbcie to i wróćcie do mnie do następnego odcinka. Zatem cześć!